Witam, z tej strony Nocny Informator, to jest kolejny odcinek serii Czas na gównianą creepypastę Fanmade, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się creepypastą o nazwie Debiut Salamiela w F U T. Nie, nie stopa. Football Ultimate Team, jeśli dobrze kojarzę. Osoby, które miały styczność większą niż ja z Fifą, będą kojarzyć raczej. Cóż, jedna z dwóch creepypast poleconych mi na temat jakże świetnej produkcji nazwanej FIFA, która co roku wypuszcza płatne, jak za pełną grę, aktualizacje, sprzedawane jak osobną grę. Osobiście uważam to za żałosne. No ale dobra, nie będziemy się tutaj rozwodzić na tym, jak bardzo nie znoszę Fify, bo jest debilną grą. Tylko będziemy bardziej rozwodzić się na tym, jak ta pasta będzie debilna. O bo i już to czuję. Nie będę już zbędnie przedłużać, bo nie jestem najlepszy w gadaniu na początku odcinka. Przejdźmy do historii. Debiut Salamiela w F U T. Od lat jestem wielkim fanem piłki nożnej. Minus pięćdziesiąt punktów. Jestem również regularnym graczem w Fify. Minus dziewięć tysięcy jeden punktów. Jak dla większości graczy moim ulubionym trybem był właśnie słynny Ultimate Team. No właśnie, był. Już nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, jaki to absurdalny i całkowicie nierealistyczny powód do tego doprowadził. Był do pewnej nocy. Wróciłem późno do domu, cała rodzina już spała. Postanowiłem otworzyć sobie kilka paczek, bo całkiem niedawno udało mi się trafić Ibramowicza. Ale że nie pasował mi do składu, sprzedałem go, więc końce się zgadzały. O nie, to ten okropny zwrot sprzed lat. W pierwszych trzech paczkach nie trafiłem nic ciekawego. Ot jeden świecący zawodnik, którego w sumie nawet nie znałem. Jednak czwarta paczka była nieco inna. Bo za nie musiałeś więcej zapłacić. Trafiłem naprawdę dziwnego zawodnika. Nazywał się Salamiel. Pochodził z jakiegoś afrykańskiego chyba państwa, którego flagi nie znałem. Na jego karcie zamiast klubowego herbu widniało logo E A. Jednak najbardziej moją uwagę zwróciło to, że zawodnik na karcie nie miał swojego zdjęcia, tylko ten taki jakby cień. Taki jak w innych trybach często mają mało znani zawodnicy. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Nie było to normalne, ponieważ w Ultimate Team każdy zawodnik ma swoje zdjęcie. Nie znałem piłkarza o takim nazwisku, a że karta naprawdę mnie zaciekawiła, wygooglowałem sobie nazwisko piłkarza. Nikogo takiego nie znalazło. Znajdowało mi tylko jakieś stronki o Biblii lub o demonach. Szczerze mówiąc, wystraszyłem się, jednak dalszymi moimi ruchami kierowała ciekawość. O, jak ja tego teraz żałuję. To jest tak typowe, że aż nie mam słów. Bez googlowania sam fakt, że jakieś imię kończy się na I, E oraz L indykuje, że to jest imię stylizowane na anielskie, ponieważ pełno anielskich imion, które właśnie w taki sposób się kończą, od na przykład Gabriel. A po wygooglowaniu okazuje się, że Salamiel to anioł, a dokładnie obraz anioła trzymającego jakiś rodzaj broni prochowej. I dowiedziałem się tego o wiele szybciej niż znalazłem jakiekolwiek odniesienia do Biblii czy demonologii, bo do demonologii żadnych odniesień nie znalazłem. Więc nie kłam, główny bohaterze. Karta nie miała dużego overall, bo tylko siedemdziesiąt trzy, ale statystyki zawodnika prezentowały się bardzo w porządku. Dodatkowo, jak już mówiłem, byłem bardzo zainteresowany tą kartą, tak więc uznałem, że wypróbuję Salamiela. Po dziesięciu minutach szukania udało mi się znaleźć przeciwnika i mogliśmy zaczynać. Ekran zrobił się czarno-biały. Stadion był zupełnie pusty, ani jednego widza na trybunach. Komentarz Szpakowskiego oraz Laskowskiego zastąpiło coś naprawdę dziwnego. Brzmiało to jak jakaś prowadzona msza. O dzięki Bogu wszystko jest lepsze od tych dwóch. Prawdopodobnie po łacinie. Zupełnie nie rozumiałem, co mówi komentator. Słychać było tylko, że często powtarza nazwisko mojego nowego napastnika, Salamiela. Byłem po prostu w szoku. Myślałem, że śnie, bo tego typu glicze w grach nie zdarzają się chyba zbyt często. Przynajmniej o takich nie słyszałem. Oj, nigdy nie słyszałem o glitchu, który dodałby całą nową postać. I jeszcze zmieniał komentarz. Nasze drużyny zaczęły wychodzić na murawę. Skład mojego przeciwnika był pełny, a mój? W moim wyszedł tylko ten jeden cholerny Salamiel. Zawodnik wyglądał całkiem normalnie. Brunet z zakolami o bladej karnacji. Jedyne, co go wyróżniało od innych zawodników, to to, że był dużo wyższy od pozostałych. Oraz jego oczy to były same białka. Zakładam, że zobaczyłeś to po zbliżeniu, prawda? Błagam, nie próbuj mi sprzedać fakt, że masz tak super wyczulone oczy, że jesteś w stanie na miniaturowej postaci zobaczyć to, że ma puste białe oczy. Poza wzrostem i oczyma przypominał on w sumie troszkę słynnego Ryana Giggsa. Tak więc mamy pierwszy gwizdek sędziego. Jednak co nie wciskałem, nie mogłem sterować moim jedynym zawodnikiem. Ruszał się on sam. Nasz łaciński komentator umilkł, a jego komentarz zastąpiły przeraźliwe dźwięki. Było to okropne, głośne wycie, jak w jakichś egzorcyzmach. Co jakiś czas było słychać krzyk oraz płacz dziecka. A skąd wiesz, jak wyglądają egzorcyzmy? Czy bazujesz się po prostu na filmach? Zacząłem odczuwać ogromny strach. Naprawdę ogromny. Nigdy aż tak bardzo się niczego nie bałem. Sam nie wiem, czemu to odczuwałem. Nie rymuj, bo nie ma tutaj na to miejsca. Nie wiem, ja na twoim miejscu poszedłbym po jakiś nocnik albo kuwetę, bo zaraz możesz popuścić. Cały się trząsłem, z moich oczu zaczęły lecieć łzy. Okropnym odgłosom nie było końca, mój oponent co jakiś czas pauzował. Wydaje mi się, że próbował wyjść z meczu, jednak na marne. Także nic nie mogłem z tym zrobić. Próbowałem wyłączyć konsolę i nic, nawet odłączyłem ją od prądu, ale Salamiel kiwał sobie przeciwników najlepsze. Plus dwa punkty za próbę wyłączenia konsoli.
Trzęsłem się i płakałem coraz bardziej. Nie panowałem nad tym, a dźwięki z gry robiły się coraz głośniejsze. Chciałem uciec do pokoju rodziców, ale nie mogłem. Coś tak jakby mnie trzymało przy krześle. Po około dwóch minutach zacząłem mieć naprawdę silne myśli samobójcze. Przypominały mi wszystkie najgorsze sytuacje w moim życiu i coś w głowie mówiło mi, że mam to zrobić. Zawsze jednak były pew... Zawsze jednak byłem pewnym siebie typem z silną psychiką i cały czas usiłowałem zostać przy myśli, że to, że chcę się dopuścić tego czynu, jest efektem tych dziwnych dźwięków wytwarzanych przez grę. To załóż słuchawki albo jakieś, nie wiem, zatkaj uszy, kurna, nie wiem, albo przycisz telewizor, cokolwiek. Po jakimś czasie mój oponent przestał grać, jego piłkarze stali i nie ruszali się. Obawiałem się najgorszego. Mój napastnik bezproblemowo mijał nieruszających się piłkarzy i zdobywał gola za golem. W sumie strzelił ich piętnaście. Ostatni gwizdek sędziego. Zawsze po meczu pokazywany jest najlepszy piłkarz danego meczu, dla którego sędzia wręcza w nagrodę piłkę meczową. Nie musicie jednak się domyślać, kto dostał nagrodę. Nie była to jednak piłka, sędzia wręczył dla Salamiela reklamówkę, w której była czyjaś głowa. Chciałbym wiedzieć, kto zaprogramował dokładnie reklamówkę w Fifie, bo przedmioty nie mogą się tak randomowo pojawiać. Następnie sędzia przekazał zawodnikowi drugą reklamówkę, była jednak ona pusta. Salamiel wyraźnie się zdenerwował, spojrzał swym przerażającym wzrokiem w stronę kamery, a następnie gra przeniosła mnie do menu. Chore dźwięki ucichły, ekran nabrał kolorów, przeminął mój ogromny strach oraz myśli samobójcze. Przestałem również płakać, wszystko wróciło do normy. Nie mogłem sobie poukładać w głowie tego, co się przed chwilą stało. Będąc w szoku, poszedłem spać. Rano, leżąc jeszcze w łóżku, włączyłem T V. Leciały akurat wiadomości. Poinformowali w nich, że z zeszłej nocy pewien chłopak popełnił samobójstwo poprzez wysoką porażkę w Fifie. Pokazany był screenshot z wynikiem końcowym meczu zmarłego chłopaka. I tak jak myślicie, widniała na nim nazwa mojej drużyny oraz przeciwnika z wczorajszego chorego meczu i ten wynik piętnaście zero. Chłopak musiał przeżywać takie piekło jak ja, jednak nie wytrzymał i odebrał sobie życie, a media próbują zrobić z niego świra, który zabił się, bo wysoko przegrał w głupią gierkę. Przemyślałem sobie to wszystko i chyba zrozumiałem, czemu Salamiel po meczu był tak wściekły. Tak, w tej drugiej reklamówce miała być moja głowa. Już nigdy nie odpalę Ultimate Team. Już nigdy nie odpalaj Fify! W ogóle przestań kupować te gry i w ogóle wszyscy powinni przestawać kupować FIFA albo jakiekolwiek gry sportowe od E A, które robią fabrycznie co roku. Po cholerę dawać im takie tanie pieniądze za gówno pracę. Ale mniejsza już z tym głupim E A. Wow, jakieś szatańskie moce pojawiają się w Fifie i zmuszają graczy w meczu, w którym te szatańskie moce są, do popełnienia samobójstwa. I dzięki temu nie wiem, co on, co on z tego zyskuje. Te głowy na trofeum? Czy ten szatan staje się jakoś silniejszy albo coś?
Cholera wie naprawdę. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, nie jest to wyjaśnione. Oczywiście odłączenie nawet od prądu nie działa, bo szatańskie moce muszą utrzymywać konsolę włączoną. Jak jeden gracz był w stanie kiwać sobie wszystkich przeciwników, jak oni mogli sobie po prostu podawać między sobą i strzelać bardzo łatwo bramki. Ten Salamiel musiałby się chyba teleportować do każdego, bo biorąc uwagę, jak się gra w piłkę nożną, to sam jeden nie miał szans. I w ogóle szatańskie moce, mimo że Salamiel to jest anioł. Poza tym jakieś małe błędy są w tej paście. Pasta nie wyjaśnia niektórych rzeczy, które warto by było uwzględnić w historii. Nie jest aż tak zła, bo w sumie kończy się dobrze. Główny bohater jest zrażony do Fify, to jest akurat dobra rzecz. Gdyby nie to, że ktoś ginie przy tym, to chciałbym, żeby wszyscy rozegrali taki mecz, żeby się zrazili do tej gry jak najbardziej. Plusem jest to, że pasta jest dość krótka, ale też niezbyt krótka, więc można ją szybko przeczytać i, i mieć z głowy. A teraz mam bardzo dużo długich past, więc no, na to się powinniście przyszykować. Chociaż większy problem będzie z nagraniem tego niż z waszym oglądaniem. Bo możecie sobie zawsze odpalić jakąś gierkę albo coś i, i robić coś podczas słuchania, a ja muszę tutaj siedzieć, to czytać. No i jeszcze muszę przetłumaczyć dwie pasty. No i w sumie nie wiem jeszcze do czego się przyczepić oprócz tej jednej rzeczy. Czemu dokładnie zafascynował cię ten cały Salamiel? Co było w nim takiego niewiarygodnego, jeśli nawet nie był widoczny na swojej karcie? Jeśli ktoś ma pomysł, jak odpowiedzieć na to pytanie, proszę śmiało pisać w komentarzach. Tymczasem Nocny Informator odmeldowuje się.